Nie, Block Dash, matko, ostatnio to Block Dash, tak.
Dzień dobry widzowie. Yy, nagrywamy dzisiaj odcinek z Aleksem.
To nie tak, że to już wcześniej się nagrało, ale...
Ale tamtego nie wyślę. Yy, twórz.
Dobra.
Mów.
Dobra, Max, no, numer poko...
sześć, cztery, siedem, pięć, osiem, cztery.
siedem pięć osiem cztery.
Dołącz. Co to?
Papruch, papruch. Matko, Wojan ze mną gra, widzowie, to jest jakieś dziwne, ale jak nie pytajcie, czemu ja tak e, D J-kuję.
Siema widzowie, jestem Wojan. Siema widzowie, dziś, dzisiaj y, Wojan gra z Abrą.
Nie lubię Abry.
No to czemu? A Abra to jest taki...
Wiem, kto to Abra, oglądałem go. Mimo, że Minecrafta jak on nagrywał.
No ale kiedyś oglądałeś, y, więc... No tak, więc ty jesteś Abra, a ja Wojan.
No, dobra, jak chcę.
E, jakby co, to ja chyba przegram.
Sam chciałeś biedroneczki. Cukiereczków.
Ale nie chciałam na pierwszą mapę.
To ma znaczenie, czy pierwsze, czy ostatnie?
Nie mogę!
Boberku?
Bobuś za... Nie! Alex! Ja podeszłem do tego i mnie wyszczeliło, ale nie spadłem. Za chwilę, Bobuś! Ej!
Założyć ci? Dobrze, zaraz ci założę.
Nie! Nie!
Prawie na czerwoną usiadłem.
A ja już usiadłem, tylko... Że... Nie! Tak! Przechodzę!
Założyć ci bot? Spokojnie.
Załóż mu. Bo on zobaczył, że ja mu zakładałem, to y, teraz chcę zakładać.
Chodź. Ja nie umiem zakładać Boberku.
Dobra. Co? No ja też mam.
Laserki.
Alex, dawaj! Ej, laserki to moja ulubiona mapa i Block Dash.
Moja też. Nie wiem czemu. Ale kiedyś miałem taki finał.
Ale na, ko na końcu laserek to jest tak trudno, że w miejscu się trzeba po prostu skakać prawie chyba.
Nie, ja nie umiem tak mieć.
Dobra, i podwójny skok.
Po co? <laughs> Trzy osoby zostały.
E. A po osiem odpadło.
Nie. Nie.
A nie, a nie ukryli się pewnie gdzieś.
Wcześniej się zjarały. Jak się ukryć na pustej powierzchni? I blok da.
Block Dash. Ej, Alex, chcesz zrobić tak, żebyśmy nigdy już nie zagrali w y, Stambę?
Dobrze to skomponowałem.
Jak y, chcesz sześć minut, y, chcesz więcej niż sześć minut i y, wtedy y, będziesz musiał sobie kupić nowy y, telefon albo tablet, to wtedy będziesz mógł sobie y, grać.
<laughs> Czyli chcesz dostać bana. Chcesz dostać banana?
No może.
Cristiano Ronaldo. Sui. Sui. Dwie osoby odpadły. Nuber. Tylko jak Max jadę... Nie, nie.
Nie! Alex!
Nie, no żartuję. Tylko jak ja odpadę na teraz... Dobra.
Oh.
Ja nie odpadłem.
Oni już odpadli.
Wii! Wii!
Nie. Nie!
Alex, dawaj!
Nie no, co się boisz? Lol.
Wii!
Mała, czego się boisz? Dobra, walka, Max.
Wii!
Dzięki, że mi rozwalasz. Tym swoim kaskiem.
Ej. Wii!
I takie Max Deada. Dobra, łatwo.
Wii! Wii!
E, o nie. Nie, nie, nie.
Alex, dawaj! Uda ci się!
Zawsze mi się udaje.
Nie! Nie! Nie!
<laughs>
Nie!
Głupi jest.
Widzowie, przegrałem!
<laughs> Max nie umie.
Dobra, koniec tego, teraz ja tworzę.
Dobra.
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 Pierwsza mapka tu będzie twoja najgorsza.
Game on. Tara. Piłka.
Aha.
No weź.
Dobra, nie. O, pierwsza mapa to y, b, y, będzie zjeżdżalnia.
Dobra. Pasuje.
Druga to będą laserki, a trzecia block dash.
No i git. Block Dash jest najlepszą mapą. Taką na finish.
A laserka jest na drugim, a... No... No...
Chory jestem, widzowie.
Yy,
Możecie mi zostawić y, lajka, żebym szybciej wyzdrowiał. I suba na urodziny byłoby bardzo mi miło, bo jutro mam urodzinki.
Alex sobie, Alex sobie kupił yy, na urodziny, <laughs> sam sobie kupił tablet.
Tak. Którego właśnie widzicie materiał. Yy, o.
osiem osiem dziewięć zero jeden cztery.
A jeżeli chcecie, widzowie, z nami zagrać.
Widzowie, właśnie Abra do mnie dołączył i zagramy. Abra i Woj.
Sie, siemano widzowie! Dziś otwieramy sto spinów! Jeżeli coś trafimy, zostawiacie oczywiście subskrypcję. Tak on Abra mówił.
Ej, a czy... A czy...
Żeby nie było, że my ich hejtujemy, bo oni na pewno oglądają reklamy wszystkie.
Ej, Wojan ma farta.
No.
Pan już jest dorosły i może sobie y, kupować do Stumble Guys y, klejnoty albo y, te no, żetony.
Nie no, aż od,
I gdy, I gdy oglądałem, to on miał z parę tysięcy żetonów i klejnotów.
aż od, od sie- tego siedzenia. No. Ja miałem pół tysiąca prawie.
A ja dostanę.
Ale boty. W sumie dziwne, żebyśmy grali z graczami.
Opa! Nie! Nie! Prawie spadłem.
Jestem na pierwszym miejscu malutkim.
A ja na drugim.
Suey!
Ej, mapa ta z trampolinami to już y, się zrobiła fajna dla mnie. Bo już wiem, jak się...
Jonia siedem siedem mnie prześcignął i jakiś Majtas.
Nie! Zobacz! Zobacz!
Ja już jestem w połowie, na świrkach.
A ja, dopiero, a ja dopiero za chwilę będę na...
Premierze, ministrze.
Ja za chwilę będę tam, gdzie ty.
Dzwonią syreny do kibla.
Nie! Spadłem!
Ja jestem na speedach.
A ja jestem tam.
Będę drugi albo pierwszy. Sorry, widzowie, musiałem się
Dobra, ja teraz zaczynam speedy.
I dobra, ja już jestem na tych X-ach.
Ej, wiesz co ja zrobię teraz?
Co?
Przyjadę tyłem.
Nie no!
O, widzicie widzowie? Tak to się robi.
Widzowie! Widzowie, nie gadajcie, że nam się nie uda.
Kurde! Dwa...
Ej, ja byłem pierwszy od ciebie. A ty byłem...
Tak?
No, ja byłem szybciej od ciebie.
Ale ja nie, bo ja tyłem jechałem, więc chciałem się popchnąć.
Ej, pa jakie nuby.
Wiem, nawet nie mam wyjechać. Ale to są boty w bananie.
Ej, dobra. Ej, teraz gdy będę y, na przykład grać, to ja tędy będę. Ja bokami będę. Żeby nie przechodzić na przykład tych X-ów.
Ale na przykład ja bokiem nie za bardzo umiem.
Ale ja zobaczyłem wojen.
Bo ja powiedziałem tyłem.
Ale ja bokiem, że po bokach będę jechać, żebym nie musiał.
O matko, jak ustawione. Trzy ulubione, no dwie ulubione mapy. Żeby jeszcze na finał był ten.
To, to jest finał, chyba. Nie, to nie jest.
Głupi jesteś.
A ty jeszcze. Ej, ciekawy, y, czy, faj, y, czy, ben, czy będzie tornado.
Jakie to? No, bo jestem debilem. Max Glue.
Dobra.
<laughs> Maxa.
Dobra, teraz ty tworzysz i weź na wszystkie mapy laserki.
Dobra.
O, fajnie będzie, gdy tornado będzie.
Ale nogi bolą. Jakie, co, jakie tornado?
No, tornado laserkowe, gdy jest bardzo y, dużo i gdy już długo się przetrwa.
A.
Ty sobie y, tamto byś chciał kupić.
Ja już robiłem jedną mapkę. I tą mapką będą Lestergen.
A czemu jedną?
No po co więcej? No.
Cztery, sześć, jeden, trzy, cztery, zero latek jego.
cztery, sześć, jeden, trzy, cztery, zero.
Bo ja jestem... Wo-
Max, nogi mnie bolą od tego siedzenia.
Widzowie, jestem Wojan i właśnie dołączyłem do Abry.
Sorry widzowie, ale
Alex pokazuje, Alex pokazuje swoje smyry.
nie pytajcie się, ale bez komentarza.
Dajcie komentarz. Mmm, tro, trochę smrodek.
Mmm, la petit treno.
Ej, ciekawe kto wygra.
No.
Ej, ale tornado będzie.
trzydzieści jeden osób musi dednąć. Dedajcie siusiaczki.
Ej, ja to wygram albo ty, bo my to jest, nie jesteśmy botami. O, już jedna osoba na początek zginęła.
O, i tak dwie alamy. To nie tak, że ja dopiero tu dedłem.
Ej, ja bym chciał tego Mikołaja.
Ui.
Ja bym chciał tego y, dobrego, epickiego Mikołaja.
Ja tego złego. Legendę.
A wiesz, że tam zły na Block Dashu y, umie chyba y, przenikać y, przez ściany czasami?
Jakąś ścianę.
No przez, y, przez te bloki, bo on ma tak, takie długie paznokcie.
A. Nie, nie, w ogóle nie złapam jaki je, jaki blok dasz.
Uuu! O, już się zaczyna robić grubo.
Dobra.
Grubo się już robi.
Premierze, ministrze.
Ej, jak to wolno! Uuu!
O kurde! Prawie bym laser w...
Nie! Nie! Nie!
O, przykro mi, Max.
Nie! Ej, Alex, ty wygrasz.
Pierwsze miejsce.
Wygrałem! Ej, jeszcze jedna runda.
Max to się cieszy, że przegrał jako dwudziesty. A ja jako drugi. Wiemy, Max, że bardzo lubisz przegrywać.
Dobra, hasło.
Twoja stara ma małego. <laughs> Nie no, żartuję. Eee, cztery dziewięć zero dwa sześć. Zostaw suba, jeżeli chcesz.
Poczekaj! <laughs> Zrymowałeś.
Ale zrymowałem. dwa, sześć. Zostaw suba, jak chcesz.
Mów, mów, mów.
Bobo. cztery dziewięć zero dwa sześć.
cztery dziewięć zero dwa sześć.
Bobo, możesz tu wejść i zobaczyć widzów.
Babak, wejdź na łóżko i zobacz.
Dobra, już?
Tak.
Bobby! Widzowie ci widzą, niestety.
Poczekaj, sprawdzę, czy widać ci. Tak, widać.
Widać? Widać, widzowie?
Ej, pokaż swojego skina.
Look at, look at.
Ej, ej, Alex, a czemu ty masz tego skina, skoro on z, dwa, z tydzień temu był, można było go za darmo, albo z dwa.
Bobby, nie. Nie wiem. Jedna osoba może wygrać.
Ej, jak, to, jak ta mapa się nazywa? Laser.
Lester Gun. Unikaj laserów, ale nie zjedz ich przypadkiem.
Bobek zjadł je.
Bra- to nie tak, że prawie bym zdednął.
Widzowie, jestem Wojanem. I Wojan by tak sobie skakał, skakał cały dzień.
Policja to jest większy...
Opa. Opa.
Prawie bym przez ciebie zginął teraz.
Przeze mnie, a za co?
Za to, że mnie zblokowałeś. O, o nie!
Tu pyk skaczem.
Widzowie, przepraszam, jeżeli będziecie widzieli cały materiał do góry nogami.
Nie. Nie.
Bo nie wiem, czy to w ogóle będzie z dobrej strony, bo ja to pierwszy raz tak nagrywam.
Nie.
Max za mną.
Nie.
Nie! Nie!
Ewe.
<laughs> Maxi dziwne dźwięki.
Ewe.
Maxi dziwne... O nie, nie!
Ewe. Ewe. Ej, ja żyję jeszcze.
Matko!
Ej, oglądaj mnie.
Mnie trochę tak zla...
Tu pyk, tu pyk.
zlago... Mnie trochę zlagowało, może dlatego zrobiłem...
Tu pyk, nie! Tak, przecież jest.
Tak, jesteś?
Tak, udało mi się.
To ty?
Tak.
A, no, fajnie.
Wojan Team wygrał.
Dobra, widzowie, to chyba będzie na tyle.
Nie.
Nogi mnie bolą. To u Maxa będziecie oglądali. Eee, dzięki za oglądanie u mnie.
Dobra, to ja też kończę.
Pamiętajcie, by zostawiać suba.
Widzowie, zobaczcie, mam trzynaście.
Pa, pa.
Pa!
Suba, mam.